Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dawno nie było testu na żywo, więc dziś przetestuję na Waszych oczach nowy podkład marki Affect stworzony we współpracy z Pro Makeup Academy, czyli oczywiście z Karoliną Matraszek i z Danielem Sobieśniewskim. Podkład nazywa się Cover Touch HD i dodatkowo tutaj w paczce PR-owej otrzymałam również bazę nawilżającą, która podobno najlepiej współgra właśnie z tym konkretnym podkładem. To jest takie podobno nierozłączne duo i najlepiej jest nakładać ten podkład właśnie na tą konkretną nawilżającą i wydłużającą trwałość bazę. Przeczytam Wam najpierw może, co sam producent mówi o tych dwóch produktach. Jeżeli chodzi o bazę, jest to baza, która wygładza skórę, przedłuża trwałość makijażu. Jest to baza na bazie wody, wzbogacona dodatkowo o składniki nawilżające, poprawiające kondycję skóry i zapewniająca efekt wypoczętej, zdrowej cery. To się zgadzam, ponieważ testuję te dwa produkty już od może nie od tygodnia, ale prawie od tygodnia, ponieważ te podkłady przyszły do mnie dzień przed walentynkami, więc miałam już parę dni, żeby troszeczkę sobie z nimi popracować. Zaś jeśli chodzi o podkład Cover Touch HD, mamy tutaj ekstrakt z alg i ten ekstrakt z alg ma zapewniać taką ochronę przed czynnikami zewnętrznymi, przed zanieczyszczeniami. Dodatkowo formuła ma mieć mocne krycie, ale przy tym ma być lekka i ma się ją po prostu przyjemnie nosić na skórze. Pokażę Wam w ogóle, jak to cudo się prezentuje. Podkłady przychodzą w czerwono-różowych takich opakowaniach, więc w trend walentynkowy myślę, że się bardzo fajnie wpisali. Zaś jeżeli chodzi o samą bazę i podkład, no to tutaj mamy dwa produkty w identycznych opakowaniach. W przypadku bazy mamy tutaj 29 ml opakowania i przy bazie i przy podkładach są szklane, z pompką i z plastikowym dozownikiem. Zaś jeżeli chodzi o podkład, mamy tutaj 27 ml, czyli nie jest to standardowa 30 i podkłady występują w czterech odcieniach 1, 2, 3, 4. Ja ostatnio używam troszeczkę pianki takiej samoopalającej z St. Moriz, która mi troszeczkę tą cerę przyciemniła, więc używałam na zmianę czwórki albo trójki, natomiast wszystkie odcienie tak naprawdę są bardzo takie beżowe, bananowe, bardzo przemyślane i zdecydowanie widać, że są to produkty współtworzone właśnie z wizażystami, ponieważ nie ma tutaj absolutnie żadnych świnkowych, różowych półtonów, tylko i wyłącznie bardzo fajne takie słowiańskie beże. Nie ma co przedłużać, przechodzę od razu do nakładania bazy. Baza, jak słyszeliście, ma być nawilżająca i tak wydłużająca trwałość makijażu, ponadto cera ma wyglądać po prostu tak zdrowiej, młodziej, więc zobaczmy, jak to się dzisiaj u mnie sprawdzi. Baza ma jasno różowy odcień, nałożę ją palcami, najpierw rozgrzeję troszeczkę w dłoniach.
I bardzo ładnie od razu rozświetla skórę. Ja co prawda miałam krem w miarę świeżo nałożony, ale tego nawilżenia nigdy nie za wiele. Gdy przeczytałam gdzieś na właśnie profilu bodajże właśnie marki Affect czy u Daniela, już teraz nie pamiętam, że najlepiej jest stosować te dwa produkty w duecie, to pomyślałam sobie, że być może podkład jest po prostu na tyle ciężki, że zastosowanie bazy nawilżającej będzie konieczne, żeby po prostu nie zrobił krzywdy. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że moim zdaniem jakby ta baza nie jest konieczna, ponieważ ta baza przypomina mi po prostu troszeczkę bardziej taki lejący, nawilżający krem. Ponadto ten podkład moim zdaniem nie jest aż tak ciężki, żeby faktycznie takie bardzo mocne nawilżanie tej skóry przedtem było konieczne. On jest faktycznie o takiej lekkiej konsystencji i raczej nie zrobi Wam krzywdy, nawet jeżeli tej bazy nie zastosujecie, ale myślę, że widać dość wyraźnie, że po prostu skóra wygląda po niej bardzo tak promiennie i bardzo korzystnie. Tak prezentuje się różnica pomiędzy jedynką a czwórką. Jeszcze zrobię Wam z bliska swatch, żebyście widzieli wszystkie kolory po kolei. Ja teraz no zdecydowanie będzie mi bliżej do czwórki, zaraz sprawdzę, czy jeszcze nie zjaśniałam. Natomiast niestety, no, o ile faktycznie jedynka jest bardzo jasna, o tyle ta czwórka, ten najciemniejszy odcień, obawiam się, że dla faktycznie opalonych dziewczyn albo dla osób z ciemną karnacją może być za jasny, więc będziecie musieli się ratować po prostu jakimś mikserem, chociażby z Nyxa, żeby faktycznie ten kolor był wystarczająco ciemny. A ja sobie sprawdzę czwóreczkę, zobaczę, czy ten kolor jest na mnie dobry. Cała się smarowałam samoopalaczem, natomiast ze względu, wiadomo, na wszystkie zabiegi pielęgnacyjne i na po prostu codzienne mycie twarzy, używanie luny, trójeczki, no to też wiadomo, że niestety twarz zawsze będzie szybciej po prostu oczyszczać się z samoopalacza. Więc ta czwórka powinna mi idealnie zrównoważyć szyję z czołem i z resztą twarzy. Wyciskam zatem bezpośrednio na dłoń jeszcze jedną pompkę podkładu. Jeżeli chcecie, żeby podkład był nieco lżejszy, to pomieszajcie go bezpośrednio na dłoni z bazą, on się wtedy troszeczkę rozrzedzi. A ja przechodzę do aplikacji podkładu. On generalnie jest, powiedziałabym, dość płynny. Jak widzicie, ten podkład z tej dłoni mi spływa. No i to jest taki typowo oliwkowy odcień. Aplikuje się go bardzo, bardzo przyjemnie, jest bardzo przyjemny dla skóry. Powiedziałabym, że ma taką dość kremową, ale mimo wszystko lejącą konsystencję. W sensie jest tak przyjemny dla skóry, jakbym nakładała na nią krem, a jednocześnie jest lejący i wszystko, co tutaj miałam, jakieś tam niewielkie zmiany, wszystko pięknie pozakrywał. Natomiast widzę, że momentami jest odrobinkę dosłownie za ciemny, więc wezmę teraz numer 3 i trójeczką porozjaśniam te partie twarzy, gdzie moim zdaniem on jest ciut za ciemny. Trójkę chciałam Wam w jakimś losowaniu rozdać, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, że ta jedna pompka, no dwie, <laughs> będą zużyte. I trójeczkę też piękny, bananowy odcień. Zrobię sobie to od razu na zasadzie takiego lekkiego konturowania twarzy.
Przeciągnę też po szyi, żeby nie było widać różnicy w odcieniach. No myślę, że teraz jest lepiej. Na skórze wygląda przepięknie. Jestem bardzo zadowolona z tego właśnie, jak ten podkład się prezentuje. Krycie mamy tutaj naprawdę bardzo silne, a jednocześnie ten podkład bardzo pięknie nawilża i zostawia, jak widzicie, cerę bardzo taką rozświetloną, chociaż to też jest na pewno zasługa tej bazy, ale generalnie no, ten efekt na skórze mi się bardzo osobiście podoba. Wygląda nieskazitelnie. No i teraz oczywiście możemy albo zostawić po prostu do wchłonięcia ten podkład, możemy poczekać, aż cała woda odparuje i on wtedy zastygnie, ponieważ to jest podkład zastygający, albo możemy go jeszcze mocniej utrwalić i po prostu przypudrować. Ja dokończę teraz makijaż, czyli nałożę korektor pod oczy, wykonturuję delikatnie bardzo twarz, porozświetlam ją rozświetlaczem i już do Was wracam. Natomiast myślę, że podkładu nie będę jakoś bardzo mocno pudrować. Sprawdzę, jak on sobie faktycznie radzi bez dużej ilości pudru, ponieważ przez ostatnie kilka dni raczej właśnie go standardowo pudrowałam, chociaż właściwie ostatnio używam czystego talku do pudrowania, więc to nawet nie taki puder, puder, jakaś siekiera, tylko po prostu talk. Makijaż zrobiony, wykończyłam sobie twarz, czyli zrobiłam lekkie konturowanie, troszeczkę różu dodałam, troszeczkę rozświetlacza, chociaż może troszeczkę niekoniecznie, ale no taki glow tulca mi wyszedł, powiedzmy. Myślę, że efekt jest naprawdę bardzo fajny i pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że w spokoju możecie używać tego podkładu do makijaży ślubnych, że już nie wspomnę o tym, że on jak na podkład, który może być stosowany do celów takich profesjonalnych, to ma naprawdę niską cenę, ponieważ kosztuje jakieś 70 zł, baza chyba 69, 60, 70, w tych okolicach oba produkty się plasują, więc wydaje mi się, że jak za podkład, który daje taki efekt na skórze, który naprawdę spokojnie może być używany do celów ślubnych czy fotograficznych, to nie są to duże pieniądze. Zobaczymy też po jakimś czasie, czy nic mi się nie będzie z cerą działo, jeżeli będę go używać codziennie, ponieważ no jednak jest to taki podkład zastygający i matujący w połączeniu z tą bazą absolutnie na taki nie wygląda, ponieważ moim zdaniem wygląda na cerze dość lekko, ale pokusiłabym się o stwierdzenie, że jest dość podobny do Double Weara, tylko takiego Double Weara nałożonego na dość nawilżającą bazę, ponieważ Double Wear jednak bardziej wysusza, a tutaj tego takiego wysuszenia, tego takiego efektu popękanej, spękanej skóry w suchych partiach twarzy absolutnie nie widzę. Mamy piękną, nawilżoną cerę. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to wydaje mi się, że najbardziej taki uniwersalny kolor to będzie dwójeczka, ponieważ już w miniony weekend Malowałam kilka osób tym podkładem i faktycznie ta dwójka była taka najbardziej uniwersalna. Jedynka no jest dość faktycznie jasna, chyba tylko jednej osobie zaaplikowałam jedynkę, ponieważ to jest taka typowa porcelana, ale dwójka to już jest taki piękny, beżowy, bananowy, bardzo fajny odcień, bardzo uniwersalny i faktycznie pasował do wielu osób, ale ze względu na cenę myślę, że też nic się nie stanie, jak sobie dokupicie od razu tą czwórkę do mieszania, do przyciemniania i jestem bardzo ciekawa, co myślicie, czy też się z tym podkładem polubicie. Jestem generalnie zawsze się czuję bardzo bezpiecznie, jeżeli chodzi o wybory tych produktów właśnie sygnowanych przez Daniela i Karolinę, ponieważ one zawsze faktycznie są przetestowane, przemaglowane wzdłuż i wszerz i wiem, że to jest po prostu jakość sama w sobie, tak jak powiedziałam na samym początku. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach i codziennie na moim Instagramie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!